Mam na imię Tereska, Święty Duch we mnie mieszka. Chociaż mam niewiele lat, chcę uratować cały świat. Niestraszne grzechy i zło, z Jezusem pokonam to. Pokonam zło Jego miłością, pewne jest to, jak kwiatki wiosną. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała droga ta, niebieski kolor ma. Idziemy po śladach Tereski, na drodze co ma kolor niebieski. Mała Tereska, dziewczyna niebieska. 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 Mała Tereska, dziewczyna niebieska.
Me życie jest cieniem, me życie jest chwilką, co ciągle ucieka i ginie. By kochać Cię, Panie, tę chwilę mam tylko ten dzień dzisiejszy jedynie. By kochać Cię, Panie, tę chwilę mam tylko ten dzień dzisiejszy jedynie.
O jutro się modlić nie jestem ja w stanie, choć nie wiem, jak życie popłynie. Dziś strzeż mnie, dziś broń mnie, dziś tylko, o Panie, przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Dziś strzeż mnie, dziś broń mnie, dziś tylko, o Panie, przez dzień ten dzisiejszy jedynie.
Martusia, będziesz lubiła Świętą Tereskę? Na pewno. A wiesz, która to tutaj jest Święta Tereska? Pokaż.
Gdy myślę o jutrze, przejmuje mnie trwoga,
O ta, no to, to na pewno jesteście już przyjaciółki.
tak smutno na łez tej
Tak?
Bo to jest Maryja, to Baby Jesus.
dolinie.
Tak, z Dzieciątkiem Jezus.
Lecz próby ja pragnę i cierpieć dla Boga przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Lecz próby ja pragnę i cierpieć dla Boga przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Przy sercu Twym blisko nie smucę się znojem, ni walką, ni trudem to minie. Ach, weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twoim na dzień ten dzisiejszy jedynie. Ach, weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twoim na dzień ten dzisiejszy jedynie. Ach, skończy się wkrótce to moje wygnanie, wiecznego blask zalśni mi słońca i śpiewać Ci będę na wieki, o Panie.
Ten, a dlaczego ci się podoba?
To dzisiaj bez kresu i końca.
Bo to...
I śpiewać Ci będę na wieki,
Ale to nie.
A
I to nie.
o Panie.
mi ten...
Bo niebieski, prawda?
Tak.
To dzisiaj bez kresu i końca.
A mi też ten się podoba. Wszystkie się mi podobają.
I śpiewać Ci będę na wieki, o Panie.
Ten. Dlaczego?
To dzisiaj
Bo ma takie
Bo jest świecący, prawda?
To nie jest?
Świecący, świeci, błyszczy. Tak? Lubisz to, co błyszczy?
Z rubinu, to szklane.
A.
A to jest e, pozłacany.
Czy ty tym śpisz?
To jest złoty.
Nie.
No, dlatego.
To są dziesiątki. To jest e, kryształ i srebro z, e, z Ameryki Południowej.
Ja lubię ten ten.
Nie, Matusia. Tu są ametysty z Nowego Orleanu.
No ja lubię to. Na rączki.
Tutaj szklany, tamten turkusowy,
Na rączki. Na rączki.
a to meksykański z, ze złota.
Ze złota.
Tak, a to jest z, z naturalnych pereł.
Mm.
Co to pely?
A to jest z muszli i z pereł też. A to jest jakiś...
Mm.
Um, um, to jest y, drzewo cedrowe zrobione przez Indianów y, w, jeszcze w ubiegłym wieku. Dwa wieki temu. A mama, to się nie możesz. Tak nie możesz, bo mnie połamie plecy. A tutaj, nie wiem, jakiś antyczny meksykański jet, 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 nie wiem, co to jest. A to jest ametyst i złoto. Tamten jest e, z marmuru, jakiś irlandzki. A to jest z, ko-, e, z koralowca. Ten e, złoty. Z, e, a to znowu jest e, z rosyjskiego skarbca. E, ten jest z, z nasionek.
Mhm.
Ja to lubię.
Ten jest e, z e, marmuru.
Mhm.
Ten jest miedziany i e, z ziaren kakaowca. A ten jest e, szklany. Ten jest srebrny, ze srebra tak zrobiona taka koroneczka. To jest e, antyczny koral, koralowiec. A to jest e, srebro. To jest turkus z Nowego Meksyku.
Lubię to.
To jest e, e, oliwne drzewo z Hawany, z Kuby.
Mhm.
To jest e, jas, jaspis i e, ten mm, miedź. Bras. Bras, nie, bras to nie jest miedź, taki metal.
A może brąz?
O, może być brąz, tak. To jest, e, to jest kość słoniowa, bo to jest ivory.
Mhm.
To mogę to zjeść?
A to jest, a to zrobione z tego, e, z morsa tych, e, te kły, te co ma dwie.
Kły? Ha.
Pisze Walrus Tusk. To jest e, Hemp. Nie wiem. Kono, konopie? Aha, czyli sznurek jest z konopi, a to jest srebro. O, to jest e, ametyst z południowej Ameryki.
Jeszcze raz.
I jest z tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku około.
O.
A to jest jakiś e, różane drzewo z, z Londynu. Z tym mm, emaliowaną, e, taką jakąś porcelaną. A to jest jakiś rosyjski różaniec.
Z dziwnym krzyżykiem zakończeniem.
Ciekawe. Tak, z takim właśnie sznureczkiem.
Martusia wybrała tamten błyszczący.
I ten.
I ten, tak.
I ten.
I wszystkie.
Nie, tylko trzy.
Święta Teresa powiedziała, że ona by wszystkie wybrała.
Ja wszystkie.
Wiesz? Ty też wszystkie byś wybrała? No to to jest...
Jakaś e, pani, która umarła w dziewięćdziesiątym drugim roku, e, ona miała kolekcję e, różańców z całego e, świata. Nazywała się Catherine Barrett. A oryginalna kolekcja zawierała dwieście różnych różańców. A to są po, przykładem e, artystycznej pracy, tak, że e, mówię złoto.
Niektóre. Koralowiec? To jest taki ten z morza, tak?
Koralowiec, tak, antyczny. Tak, ten z morza.
No za tysiąc pięćset dolarów.
Oto jeden, oto jeden, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jeden, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jeden, oto jeden, który dał nam Pan.
Aniele?
Boże strój, mój Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we mnie,
Bądź mi zawsze.
ku pomocy. Te duszy ciała mojego i za pomoc mojego życia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
A kto mieszka w niebie?
Pan Jezus.
I kto jeszcze?
Maria.
A jeszcze kto?
Um, um, Pan Jezus to tata.
A Pana Jezusa tata to jak?
I Pusiek i konie.
Konie mieszkają w niebie?
Tak!
Myślisz?
Dużo koników małych i mój kot umarł.
Dużo koni? I twój kotek? Ja to myślałam, że w niebie mieszkają aniołki.
Tak też.
Też. A jak myślisz, co robią aniołki w niebie?
Latają.
Latają. Mm, a myślisz, że śpiewają?
Tak.
A ja myślę, że są takie aniołki, co tańczą. Są takie, co śpiewają. A jak myślisz, co śpiewają aniołki?
A ja nie wiem, tańczą i myślę, tylko zaśpiewają.
A ty będziesz, a ty będziesz e, aniołkiem, to będziesz śpiewać czy tańczyć?
Ja raz.
Śpiewać, a ja będę tańczyć.
Mm.
No, bo ja lubię tańczyć, wiesz? I, i jak będę w niebie i będę aniołkiem, to będę tańczyć.
Ale to jak nie będziemy aniołkiem.
No tak, ale ja myślę, że kiedyś będziemy aniołkami. Co ty myślisz?
Jak, jak ty
No a ty?
Ja nie wiem.
Myślisz, że będziemy aniołkami kiedyś w niebie? Nie? No nie żartuj.
Mm.
Będziemy. Jak...
A to się stanie, kiedy wszyscy umarną?
No to jak się stanie, że wszyscy umrą, to ja myślę, że to wtedy będzie pięknie i wspaniale, bo wszyscy będziemy w niebie. A w niebie jest fajnie. Dużo fajniej niż na ziemi, wiesz? U mnie te dzieci, które uczyłam, to pytały, czy w niebie będą komputery. <laughs> Jak myślisz, będą? Nie, bo po co w niebie komputery?
Tak jasne.
Nie.
Powiedz mamie.
No, mama słyszy.
Słyszę, słyszę.
No właśnie. Ja myślę, że nie będzie komputerów, prawda? No bo po co? A co będzie w niebie? W niebie tylko będzie miłość, miłość, miłość.
Baby i baby bird co umarł, bo ja witam baby bird umarł.
No tak, są takie malutkie dzieci, które Pan Jezus zabiera do nieba. Nie wiemy dlaczego.
Nie, małe tac, jeden, mały czasek jeden spadł od dziadka, to był dla mój dla zero, a potem ja pierwszy znalazłam i myślałam, że była zabawka.
Tak?
Tak, ale potem znalazłam, że było jajko, a potem baby bird umarł.
O!
I jest potem spadł.
Coś się stało z temu, że umarł.
Bo była duża burza, a potem spadł totalnie.
A, a ja myślałam, że było głodne i umarło. To ja nie wiem, ale ja, ale wiesz, a wiesz, że w niebie nie będzie potrzeba jedzenia?
Tego.
No, ale tych, tych lodów ze Starbucksa to też chyba nie będzie.
Eee!
A może? Ja nie wiem. Ale myślę, że tam, tam nie będziemy głodni, wiesz? To nie będziesz myślała o takim lodzie ze Starbucksa, ale myślę, że on był pyszny. A co jeszcze kupujesz w Starbucksie?
Strawberry sosy.
Ale ja nie, nie rozumiem, bo trzymasz bluzeczkę w buzi i ja nie rozumiem.
E, dla, tako, taki drink, co ma, co ma truskawki w środku.
To co jeszcze? A, to też do picia. Aha.
I ja jeden raz miałam taki drink malkowy.
Taki z kawą drink? No to chyba była kawa dla dzieci.
Kawa Inka.
No właśnie, to kawa dla dzieci.
A
Taka kawa, co mogą pić dzieci.
jeden raz moja mama zrobiła kawę i ja nie wiedziałam, to ja wypiłam.
I co, dobra była?
Tak.
Tak? To potem chyba miałaś energii za trzy, za trzy pieski takie. Pewnie chyba biegałaś jak Pershing.
I mogłam dalej nocy spać.
Tak? To ja nie wiem. Ale już chyba więcej nie piłaś, tylko ten jeden raz.
Nie więcej.
Więcej razy? No nie mów. A, widzę, że tam coś dymi z tyłu główki, że chyba żartujesz.
Nie? Ej, ja miałam trzy razy.
Trzy razy? Piłaś kawę dla dorosłych.
Nie.
I co? Miałaś dużo energii?
Tak.
Mm, to pewnie brykałaś, brykałaś. I mama pyta, co z Martunią jest?
Hej, mama, jadę do domu!
Martusia, a wiesz, że ja na, na samolot troszkę się spieszę? Ty masz wakacje, masz dużo czasu.
Mama, ja mam coś do myślenia, że do domu.
A skąd ty wiesz, że nie jedziemy?
O.
Skąd wiesz, że nie jedziemy?
Bo to nie jest szkoła, mama.
Ma Matusia, a ty lubisz tą bajkę Alvin, co żeście oglądali z Miriam?
A mo...
To
A jak wrócimy, to chcesz, żeby ci ją włączyć, zrobić Netflixa?
Martusia? Ile ty masz latek? <laughs> Ile? Pokaż, pokaż na paluszkach. Cztery czy pięć?
Nie.
Pięć. No ja myślałam, że ty masz roczek, to myślę sobie, no jak roczek masz, to możesz płakać, tak, ale jak pięć lat? Pięć lat to dzieci tylko się uśmiechają, wiesz?
Martunia, a miałaś mi jeszcze powiedzieć o koleżankach twoich, które były na rekolekcjach.
O, Marysia
No, a co robiłaś z nimi? No? Marysia?
i nie wiem drugą i
Jeszcze? No.
Maria, Magda, Ma...
Lili, Lili, Magda, Lili i Faustynka.
I...
Marysia i Magda to są siostry i ich jest dziewięć.
O, wyobrażasz sobie, żebyś miała jeszcze pięć sióstr i byłoby was dziewięć? To tata,
Mama, co do domu?
Sandrunia, ta Martusia, to tata by musiał drugi dom na podwórku wybudować, co? Ta, a ty byś w którym mieszkała? W tym nowym, czy w tym, czy w tym w ogródku?
Starym.
W tym starym. A może nowy by był ładniejszy?
Nie, bo starym będzie pies.
Ale w starym będzie piesek? To można pieska do nowego wziąć.
Nie!
Dlaczego?
Nie wiem. Ale mama, co do domu?
Sandrunia, widzisz, ty, ty wyglądasz jak Sandrunia. Cały czas myślę, że ty jesteś Sandrunia. Bo jak widziałam ostatnio Sandrunię, nie, nie ostatnio, przedostatnio, to Sandrunia miała tyle lat, co ty. I też tak samo jak ty brykała.
Włączymy Matusia piosenkę.
Do domu!
Martusia, ale nie opowiedziałaś mi o swoich koleżankach.
Tak, ja.
Nie opowiedziałaś o koleżankach.
Troszeczkę.
No tak, ale nie opowiedziałaś, co robiłaś z nimi.
Bawiłam się tym.
A w co się bawiłaś? W chowanego?
To...
I co jeszcze?
Um, musimy złapać Sandrę i Orę.
A, i, i wy biegałyście i szukałyście Sandry i Oli, tak? I kto złapał?
Nie, bo oni są.
Bo one były szybsze? Niemożliwe.
Bo ja byłam na roweru. Ale nie, mama, idę do domu!
To jak ty rowerem nie dopędziłaś Sandry? Nie żartuj. To może ty nie umiesz rowerem jeździć?
Umiem.
No to...
Tylko dwa kółka.
Dwa kółka?
Bez dwa kółka.
A bez dwóch kół, czyli miałaś cztery kółka? Czy trzy kółka?
Dwa!
Dwa? I ty nie dopędziłaś Sandry?
Krzyczy pan Hilary.
Gdzie są moje okulary?
Znasz tą piosenkę?
I w surducie, w lewym bucie, w lewym bucie.
To śpiewaj. No, śpiewaj. Pan Hilary, gdzie są moje okulary? No śpiewaj.
Poprzewracał.
Umiesz śpiewać?
Umiem.
To śpiewaj, słucham.
Nie.
No, nie umiesz śpiewać o Hilarym?
Umiem.
No, słucham.
Wszędzie szuka, parska sapie, szuka w piecu i w kominie.